Nie potrzebują jeść, nie potrzebują spać, nie oddychać, nie jest im zimno, nie jest im gorąco, nie potrzebują się nawet poruszać koniecznie, bo, bo poruszają się we własnym umyśle i mogą zajrzeć wszędzie, po, porozumieć się z każdym.
Oddychać.
Claude Monet i Krawiec w Super After Party. Niedziela, godzina dwudziesta w Radiu na Fali.
Teraz powinieneś mieć naprawdę wypasiony sygnał.
To może teraz e, takie pytanie, czy, czy demon zna się na żartach?
Serwer numer dwa przegrzany. Procedura awaryjna. Rozpoczynam restart systemu.
Dziękuję za słuchanie i zapraszam na następną audycję.
Analiza usterki.
Jeszcze nie wiem, o czym będzie, ale chyba o magicznej geometrii.
Co dokładnie masz na myśli?
O magicznych znaczkach będzie.
Brak danych.
<laughs> Dziękuję bardzo za słuchanie i zapraszam na następną hiperprzestrzeń.
Hiperprzestrzeń.
Nowa wiadomość?
Wykryto problem z połączeniem.
O kurde.
Rozpoczynam analizę usterki. Proszę o cierpliwość.
O kurde, co, coś się chyba zepsuło, słuchajcie tutaj.
Uwaga.
Ty.
No.
Audycja ulegnie samozakończeniu za pięć sekund.
O ja pierdziu. Ty, zmywamy się,
pięć,
No.
zmywamy, uciekamy.
Zmywamy się, zmywamy, zmywamy.
Cześć, papa, trzymajcie się, cześć, cześć, cześć.
Nara, nara, nara.
jeden.
Cześć.
Oni nie wiedzieli.
Kurniawa będzie.
Oni wiedzieli.
Są pomieszczenia pod Sfinksem, a jak głosi stara egipska legenda, jest tam cały labirynt pod ziemią, w którym jest opowiedziana cała historia ludzkości. Tak głosi stara egipska legenda.
Ale oni wiedzieli, że oni wiedzieli.
Wzięliśmy par parę A K czterdzieści siedem. Na samym początku mieliśmy znaleźć niejakiego Krawca. Sataniści, nie wiem, jacyś Żydzi czy co to jest.
He tried to fuck a sheep, like we used to do in Kazakhstan.
Hiperprzestrzeń. Czwartek, godzina dwudziesta druga w Radiu na Fali.
Sam Donek do nas zadzwonił i mówił, że albo zniknie to radio, albo my znikniemy z pracy. No to co mieliśmy zrobić? Wzięliśmy par-, parę A K czterdzieści siedem. Pół oddziału praktycznie poszło ich szukać. Na samym początku mieliśmy znaleźć niejakiego Krawca, jeśli dobrze pamiętam. Facet żył w jakiejś melinie, nie wiadomo gdzie. Jak weszliśmy do jego domu, to ściany były ob-, obdrapane. Nie wiem, czy ten tynk jadł, czy coś tam lepił z niego. No ale faceta nie było. Jakiś taki tylko słabej klasy laptopik i mikrofon. Już trochę lepszy, ale też nic specjalnego. Chłopak chyba jest graficiarzem, bo tablet miał jeszcze na biurku.
No ale co, faceta nie zastaliśmy. Postanowiliśmy uderzyć w Kloda. Niektórzy na niego mówią jakiś clown, coś tam. Claude Minet, czy jakoś tak, już tam nie pamiętam. Zaczęliśmy kolesia szukać, no ale nie było łatwo, bo gdzieś się zaszył w Irlandii. Próbowaliśmy coś z tamtejszą policją zdziałać, ale ni chuja nie chcieli pomagać. Nie wiem, czy Donka się nie słuchają. Nie miało to dla mnie jakiegoś sensu. Zaczęliśmy go szukać, dotarliśmy do jakiegoś plemienia dziwnego. Był w szałasie, a obok tego szałasu jakaś, jakaś taka mini atomowa elektrownia, nie wiadomo co. Jakieś kurwa free energy, czy, czy co to było. Z chłopakami baliśmy się tego dotykać. No, na pewno jakiś satanista z tego Kloda. Podchodzimy dalej, a on wyskakuje z jakimś dziwnym działem. Jakieś rurki miedziane, nie wiadomo co. Zaczął, zaczął jebać tym po chmurach, a chmury się rozgoniły. No to my, japy w dół, co jest, kurde? Nagle wali w drugą stronę, to te chmury się zleciały. Jak piorun nie pierdolnął. Normalnie pół mojego oddziału poparzonego. Szybko na nosze i spierdzielamy stamtąd. No i co? Działają dalej te radio na fali pieprzone. Sataniści, nie wiem, jak coś Żydzi, czy co to jest. Pewnie ukryta opcja niemiecka. Donek się wkurwił nieziemsko. Powiedział, że policzy się z nami tak jak z Chlebowskim. Nawet Grzegorz Lato się obstał, a my chyba nas wyjebie. Próbowałem jakoś mu wczoraj tłumaczyć, błagałem, przepraszałem. Dał nam jeszcze jedną szansę, nie wiem, będziemy chyba próbować. Może tym razem ich technicznego minimala spróbujemy zagarnąć. Koleś podobno jakiś geek. Nic nie robi, tylko siedzi w domu. Pewnie w literaki na kurniku napierdziela. No nic, spróbujemy go złapać. Tymczasem to tyle wiadomości z frontu. Tylko mi tam zmieńcie głos, bo jak Donek mnie pozna, to mnie zajebie. No, to cześć.
A tatuś, ja normalnie tak ci powiem, że jak się posłucha tej teorii chaosu i tego Clauda, nie, to normalnie tak kurde człowiek potem sobie myśli, kurde, i w tym wszystkim co się dzieje, to co, coś w tym kurde jest normalnie, tatuś. Synek, przecież ci ojciec mówił, że są na tym świecie rzeczy, co się fizjologom nie śniły, kurde. <laughs>